Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie lwy w horoskopie tygodniowym od pierwszego do siódmego stycznia nowego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Lwy, horoskop tygodniowy, pierwszy, siódmy stycznia. Jakieś rady, wskazówki dla lwów. Lwy. No kochane lwy, ale się będzie działo. Karta wyjściowa jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Ósemka buław. Będzie super komunikacja, fajne interakcje z, z otoczeniem, dynamika, charyzma, temperament. Będzie się dużo działo, będziecie się bardzo mocno podobać fizycznie, seksualnie, osobowościowo. Będziecie przyciągać jak magnes, ale ktoś Wam również może się bardzo spodobać. Co Wam może poprzeszkadzać? Trójka denarów i piątka mieczy. No jakaś niechęć do współpracy, do wychodzenia poza strefę komfortu, do jakiejś kooperacji, porozumień. Może po prostu Wam się tego nie chcieć. A dlaczego? Piątka mieczy. Bo możecie mieć jakiś fałszywy obraz rzeczywistości, fałszywe przekonania. Warto by było, żebyście zwracały, kochane lwy, uwagę, czy wszystko jest takie, jak Wam się wydaje, że jest. Czy nikt nie stosuje kłamstw względem Was, czy wszyscy są w porządku, ale Wy również nie stosujcie żadnych kłamstw względem innych. Oczywiście nic nie sugeruję, tylko tak w razie czego. I zwracajcie uwagę na to, czy macie dobry, prawdziwy obraz rzeczywistości. Karta rady, karta siły. Będziecie mieć moc, energię, siłę, żeby ujarzmić wszelkie negatywy i wszelkie temperamenty, ale również karty proszą, żebyście nie powielały starych błędów, starych schematów działań. To, co nieuniknione i wynik, szóstka kielichów i dziewiątka buław. No nieuniknione jest to, że będziecie mieć fajnych ludzi wokół, fajne spotkania, dobre interakcje, nawet takie powroty do dzieciństwa. Będziecie dostawać, będziecie dostawać jakieś wsparcie, będzie dodawanie otuchy od innych. I dziewiątka buław mówi o tym, obserwujcie. Obserwacja pozwoli Wam na wyciągnięcie trafnych wniosków, trafnych konkluzji. Ale działajcie, żeby nie było, nie, żeby nie było braku działania, braku konsekwencji w działaniu, takiego myślenia, a zobaczymy, ja, ja sobie posiedzę, może los za mnie zadecyduje. No nie, nie róbcie tak. Obserwacja owszem, ale nie brak działania. Siódemka kielichów też prosi o to, żebyście zwracały uwagę na to, czy wszystko jest takie, jak Wam się wydaje, że jest. Żebyście nie zakładały nic na zapas, nie pisały w głowie czarnych scenariuszy, nie zamiatały pod dywan pro-, pro-, problemów, przepraszam, żebyście czytały umowy. No i czwórka buław mówi o tym, że kończy się ten tydzień pełne satysfakcji, poczucia bezpieczeństwa, poczucia stabilizacji. Będziecie, staniecie pewnie na dwie równe nogi i będziecie po prostu czekać na to, co fajnego przyniesie los, a przyniesie dużo dobrego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymam kciuki i życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.